Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na sześć Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Siemanko, z tej strony Lamianekk i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie cztery złote oraz dwadzieścia procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do eventu świątecznego. Evencik będziemy sobie oczywiście standardowo otwierać jak, no tak jak zawsze, no co, skrzyneczkę do trzech żyć. No i zobaczymy, co tam będzie nam leciało. Zaczynamy od skrzyneczki Jingle Dingle. tysiąc złotych za tą skrzyneczkę sobie dajemy, a więc lecimy i zobaczmy, czy będzie proficik. W pierwszym otwarciu niestety nie ma profitu, także musimy sobie czekać dalej na proficik, <laughs> ale za to w drugim już, jak widać, na pewno jest. Dobra, bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej. Czyżby jakiś Royal Dropik? Okej. Okay. Będzie to dwa jeden, gramy sobie do trzech strat każdą skrzyneczkę eventową. A tutaj dropimy sobie Gucika Lore i mamy razem dwa tysiące. E, bardzo fajny wynik, tylko czemu nie otworzył nam po raz kolejny? Otwórz ponownie, ok. E, I zobaczmy sobie, co tym razem. Gucik Freehand dwa dwa i kolejne otwarcie, czyżby e, trzy dwa, czy może dwa trzy? Ok, będzie trzy dwa, ponieważ e, jak widać mamy Gucika Freehanda i jakiegoś Royal Dropa. A tym Royal Dropem jest Flipik Brightwater, także jest trzy dwa. No i zobaczmy sobie, co w kolejnych skrzyneczkach się kryje. A K Asimov i Gucik Freehand niestety nie dają nam profitu. Aha, dobra, to już było trzy trzy, a ja otworzyłem jeszcze raz. Czyli powinniśmy zmienić. Dobra, czyli Jingle Dingle sześć razy. Sweet Home czterysta złotych. W ogóle teraz tak nagrywam i zastanawiam się, czy ja czasami już tego filmu nie nagrywałem. E, najwyżej zrobimy sobie jeszcze raz e, taki, jak to się nazywa, taki odcineczek w takim bądź razie. E, bo teraz tak szczerze zwątpiłem, żeby was nie skłamać. Chyba nie, chyba nie nagrywałem jeszcze. Kurde, nie wiem, tak szczerze, bo przez tego Majora e, wszystko mi się tutaj popaprało tak terminowo, no nie? I sam w sumie nie wiem, co nagrywałem, a czego nie. E, no ale dobra, zagrajmy sobie, otwórzmy sobie jeszcze raz te skrzyneczki dwa dwa e, i zobaczmy sobie, co kolejnego nam tutaj e, wylatuje. trzysta dziewięć, czyli Sweet Home, no niestety nie. Ej, kurde, tak myślę, bo w plikach sprawdzałem, to nigdzie nie miałem tego materiału, a nie zweryfikowałem YouTube'a, no nie? Ale no dobra, najwyżej oglądamy jeszcze raz teścik tych samych skrzyneczek i tyle, no.
E, nigdy, <laughs> nigdy nie jest za późno, no nie? Ważne, że będzie teścik na kanale, że drugi raz, no to już mniej ważne. Lecimy sobie ze skrzyneczką e, Chill Outu, która chyba ma teraz zero dwa, e, tak mi się wydaje, dwieście dziewięć złotych, czyli jeden dwa. E, zobaczmy sobie, co będzie teraz kolejnego z tej skrzyneczki. E, dostajemy sobie Royal Dropa, czyli będzie dwa, prawdopodobnie dwa dwa. E, Statosfera. Dobra, jest, bo skrzyneczka jest za dwadzieścia złotych, e, więc bardzo fajnie. No i osiemdziesiąt osiem złotych niestety nie ma, także lecimy sobie dalej. E, Let It Snow i zobaczmy sobie, e, czy coś tutaj nam poleci. pięćdziesiąt złotych wydajemy sobie na to, e, na to otwarcie tak swoją drogą, e, więc bardzo fajnie. E, no jakby nam jeszcze coś poleciało, to też by było fajnie, no ale na razie się na to nie zapowiada. E, no i zero trzy chyba mamy. Lecimy sobie ze skrzyneczką Magic Box. E, I co my tutaj sobie dostaniemy? Cyk. No niestety dwadzieścia złotych w pierwszym nieudane. E, zobaczmy sobie drugie otwarcie. E, tutaj już mamy Royal Dropa, a więc oznacza to tylko jedno, e, że to jest proficik, to bardzo fajne, czterdzieści siedem złotych, jak na taką tanią skrzyneczkę, no to kurde, kto by nie chciał. E, jeden do dwóch i otwórzmy sobie jeszcze raz Magic Boxa. E, czy tutaj coś będzie? Wash me please? No niestety nie. E, dobra, idziemy sobie na Case Battle'a. Zrobimy sobie po dwie skrzyneczki z każdego tutaj, e, na szybciutko. E, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, sześćset dwadzieścia osiem złotych, szybciutka bitewka. E, dodajemy sobie boty bez przedłużania. No i lecimy sobie. E, słuchawki widzę, że mi się naładowały, także nie, nie wiem w ogóle, czy, e, czy dźwięk był dobrze dostosowany na tym filmie, bo, e, bo, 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 co? Bo nagrywałem go bez słuchawek, tak szczerze powiem, ale chyba powinno być git. E, nigdy nic nie zmieniam za dużo, więc jest ok. E, lecimy sobie dalej. E, I tutaj na razie prowadzimy. Jest szansa na wygranie. Zobaczmy, co bot Bati dropnie. No chyba raczej nie za dużo. E, ale bot Buła nas wyprzedził i byśmy musieli coś więcej od bota Buły dropnąć. dziewiętnaście versus pięćdziesiąt, no ciężko, będzie strasznie ciężko. E, więc tą bitwę najprawdopodobniej sobie przegramy, ale poczekajmy jeszcze, jak to się zakończy. Cyk. No nie, chyba nie. dziewięć, osiemset, no czterdzieści złotych byśmy musieli dropnąć, czyli jakiegoś Royal Dropa tak naprawdę e, z tej skrzyneczki. E, ale chyba to się nie wydarzy nawet w tej skrzynce. No niestety trudno się mówi. E, dzisiaj nie udaje nam się wygrać. Mam nadzieję, że w jutrzejszym odcineczku będzie lepiej. Dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia jutro. Siemaneczko.